I też proszę zwrócić uwagę, że latają w szyku prowadzący, prowadzony, ten drugi to jest właśnie ten nieco
Manewr The Cuban Ace.
W tej chwili zaprezentuje klasyczną figurę ósemkę kubańską.
Meters. Right in front of you, triple mirror or dia.
Triple mirror.
Pay attention on quick and effective exit from the maneuver information change back to Y.
Tak się nazywa ta formacja.
They are now proceeding to the left to prepare for the last maneuver today.
Oczywiście mistrzostwo. Patrz, teraz do góry to samo.
Bartek, widzisz?
Proszę Państwa, te ewolucje, które wykonuje pilot, szczególnie te, które wykonał zresztą w górnym położeniu maksymalnym, one wyglądają na pozornie niesterowane. Wydaje się, jakby pilot przestał panować nad samolotem, ale wierzcie Państwo, i mówię to z całym przekonaniem, nie tylko dlatego, że przez dwa dni rozmawialiśmy między innymi właśnie z Arturem na ten temat, to jest bardzo dokładnie przemyślane i bardzo dokładne sterowanie samolotem.
Będzie krótko chyba. Patrz.
On na, na pół sekundy nie leci, w cudzysłowie mówiąc sam, jest trzymany żelazną wręcz ręką pilota.
A jest to bardzo trudne, dlatego tak jak wspomniałem, że jak wspomniałem wcześniej, Ten samolot ma prędkość obrotową wokół osi podłużnej czterysta stopni na sekundę i naprawdę przy wychyleniu, nagłym wychyleniu steru ciężko jest utrzymać głowę w pionie. I także jak Artur nam wczoraj opowiadał o tym, co tam w kabinie się dzieje, to powiem szczerze, że pomimo swojego doświadczenia byłem naprawdę pełen podziwu dla wytrzymałości Artura. A w ogóle Artur Kielak jest pilotem akrobacyjnym z uprawnieniami do wykonywania akrobacji wyczynowej nieograniczonej. Czyli on też może być twórcą nowych, nowych figur. Zresztą ma ku temu jak najbardziej predyspozycję. Poza tym, poza tym ma nalatane już pięć tysięcy trzysta godzin. Jest.
Proszę Państwa, nasz nieodżałowany mistrz Janusz Kasperek zdobywał Mistrzostwo Świata w klasie Advanced. No, było to już ładnych parę lat temu, ale wciąż pamiętamy ten największy sukces polskiego pilota, akrobaty. Przypomnę raz jeszcze, wspominam w tym momencie Janusza Kasperka. Proszę zwrócić uwagę, cóż ten samolot wyprawia. A tak naprawdę co wyprawia z nim Artur, bo to tak powinniśmy powiedzieć.
Ja powiem w ten sposób, jeszcze co mnie zaskakuje, bo to takie są też, jak nazywam, smaczki tego wszystkiego. Właśnie Artur opowiadając o e, swoich występach, o swoich lotach pokazowych, gdzie przeciążenie w bardzo krótkim czasie zmienia się z ujemnego na przeciążenie dodatnie, czyli z minus G, gdzie krew napływa do głowy, nagle ta krew stamtąd odpływa. E, I Artur powiedział, użył takiego dosłownie, użył takiego zwrotu, że potrafi błysnąć krwią. E, Użył to dosyć tak no, brutalnie, ale tutaj on miał na myśli krew, która pojawia się czasami w nosie, pęknięte, pęknięte naczynka, e, naczynka krwionośne w okolicach oczu. Także można po takim locie wylądować, mając czerwone oczy.
Ale cokolwiek byśmy powiedzieli o tych wszystkich mankamentach, wierzcie mi panowie, zarówno Artur, jak i wszyscy piloci akrobaci, a szczególnie ci, którzy mieli szansę yy, polecieć na X trzysta, po prostu to kochają. I naprawdę ciężko by było ich namówić, żeby z tego zrezygnowali.
Dokładnie, ten samolot, ten samolot poza y, dużą mocą, bo są samoloty akrobacyjne, które posiadają większą moc. Ten samolot ma dużą, trzysta pięćdziesiąt koni mechanicznych. Wczoraj wspominaliśmy też taki, taki samolot, który ma pięćset koni mechanicznych. Ten samolot ma skrzydło o profilu symetrycznym, czyli tak samo dobrze lata na plecach, jak i w locie normalnym.
Zerowym kątem zaklinowania, czyli to skrzydło jest no, no, w pełni symetryczne i dla, z punktu widzenia aerodynamiki nieważne, czy, czy ekspansysta leci na plecach, czy leci w normalnym locie horyzontalnym.
Oczywiście piloci w takich akrobacjach, jak dzisiaj w tej chwili prezentuje nam Artur, te akrobacje odbywają się jakby według dwóch scenariuszy. Jeden to taki, kiedy pilot bardzo precyzyjnie realizuje założony plan, nawet w tych pozornie niesterowanych figurach. W tej chwili zobaczcie Państwo, do zera opadanie, no niesamowite, jest po prostu niemożliwe. A drugi, drugi scenariusz jest taki, kiedy pilot daje się ponieść w pewnym sensie fantazji, oczywiście na bezpiecznej absolutnie wysokości i, jak to mówi, kopie stery lub przekłada, przekłada drążek nieco e, poza przyjętym scenariuszem, ale nadal, podkreślam, cały czas samolot jest w pełni sterowany i pilot znakomicie nad nim panuje. Chociaż wygląda to naprawdę niesamowicie, przyznacie Państwo, figury, które wydają się, że przeczą prawom fizyki.
Nie pokazu gacie na krawężnikach skrzydełek, pod którymi w Mi dwadzieścia cztery przewozi się e, uzbrojenie.
Sporo już dzisiaj mówiliśmy o tym typie śmigłowca, Państwo pamiętają przy okazji lotów polskich śmigłowców. W tej chwili zademonstrował nam bardzo piękny ranwers. Wiaterek, który dzisiaj mamy, chyba specjalnie mu nie przeszkadza przy tej maszynie.
Chociaż z drugiej strony, chociaż z drugiej strony wiatr wieje, znaczy wiatr przeszkadza krawężnikom powietrznego, powietrznego w podobny sposób.
Tak, no teraz nawet w tym ranwersie odrobinę go jakby zniosło.
A nawet tak się wyrażę. Po tym, po wycofaniu jego, bo on przestał spełniać w pewnym momencie wymagania i po wycofaniu go z ratownictwa zastąpiono ten typ zastąpiono typem E C sto trzydzieści pięć, który no, ma już o, o wiele więcej, o wiele lepsze możliwości. Niemniej jednak śmigłowiec Polkow B sto pięć w dalszym ciągu pozostaje w służbie wielu krajów.
Wydaje się, że zamierzają się zderzyć, ale to tylko złudzenie. Piloci cały czas korygują swoje
To proszę bardzo, odpalę. I drodzy Państwo, widzicie flagę francuską tym razem.
And you can look uh, carefully at the two shadows who have only a few seconds to change their position and to take place on the extremities to form a big arrow.
Idealnie lecą.
Formacja zmieniła pozycję, samolot zmienił pozycję formacji, przyjmując, yy, przy, przy, przyjmując formę wielkiej strzały Big Arrow.
Very dynamic, uh, the ribbon program is characterized by